Cześć, witajcie. Ja jestem Dawid. A co to się dzieje u ciebie <laughs> z mieczem dzisiaj?
Cześć, jestem Daniel. Witajcie bardzo serdecznie. Ja dzisiaj będę polował na muchy. Także będzie ciekawie.
Na muchy?
Tak jest, dzisiaj będzie ostra walka. Będziemy waleczni i wytrwali w tym, co będziemy robić. Tutaj mamy specjalny miecz samuraja, który przygotowałem. <laughs> Bardziej jako dekoracja, ponieważ dzisiaj będziemy mieć ciekawy temat o pewnym samuraju, właśnie jak mogliście tutaj się domyślić, który co będzie robił, jak myślicie? Jak powiedzieliśmy na początku, będzie polował na muchy, ale dlaczego i w jaki sposób? <laughs>
<laughs> I to z mieczem, no właściwie to już groźnie wyglądało, nie?
Tak. Mhm.
Że teraz ten miecz samurajski i jak to się ma teraz do nowej mowy, co my tam będziemy cieli, nie? Czy będziemy cieli te zacięcia
Tak, może wydawać się to niebezpieczne i groźne.
<laughs> tym mieczem? <laughs>
<laughs> Ale nie martwcie się.
Tak, ale nie martwcie się, jest wszystko pod kontrolą, jest bezpieczne i ten miecz jest takim symbolem, bo za chwilę pokażemy wam filmik właśnie jak ten miecz i ten samuraj no wpadają w pewną dekoncentrację i pewien obłęd i szaleństwo pewnych myśli niepotrzebnych, bo tu mucha będzie pewnym symbolem, bo ta mucha jest symboliczna.
Mhm. Tak.
Tutaj w tym filmiku ona symbolizuje błahy problem, takie bezsensowne myśli, takie bezsensowne sprawy.
Mhm. Ile może być tych much? Jak może by tych much być dużo, prawda?
A ten miecz właśnie, nie?
<clears throat> W naszej głowie. Tak jest.
To może najpierw obejrzyjcie ten filmik, a potem go skomentujemy.
No właśnie. No i koniec. Mucha jednak została. Samuraj wygrał. Jest bohaterem.
Samuraj wygrał. Okazało się, że ten miecz był w ogóle niepotrzebny, prawda? Który właśnie tutaj przedstawiłem wam. Także jak widzicie, nawet go nie musiałem używać. <laughs>
Tak, ale właśnie rozdzielać sprawy na wiele, jeszcze dzielić, dzielić i to pokazuje, że jak dzielisz małe problemy na jeszcze mniejsze, to ich jest jeszcze więcej, tych małych jest jeszcze więcej.
Bo tych myśli jest więcej.
I jak rozmyślasz, rozmyślasz i dzielisz. Właśnie. I w końcu tych much tam zaczęło tyle fruwać, że niestety nawet tak precyzyjny samuraj z takim ostrym mieczem nie jest w stanie tych much poprzecinać wszystkich.
Tak, dokładnie. Czyli czasem tutaj właśnie ta walka, jak chodzi o taką analogię teraz do treningu mowy, w ogóle do problemu esbs, no to tutaj może fajnie to pokazać, że walka z tym jąkaniem, z tymi blokadami właściwie może być całkowicie nieskuteczna i bezsensowna, ponieważ mimo tego, że będziemy walczyli, przepychali te dźwięki i jak najsilniej je, nie wiem, tworzyli jakoś, czy próbowali jakoś wygrać z nimi, no to będzie ich jeszcze więcej, będzie jeszcze większy problem, aż po prostu te muchy nas zasypią. <laughs>
Tak. I wpadniemy w ten obłęd tego ćwiczenia, powtarzania takiego z napięciem, bo ten samuraj był coraz bardziej nerwowy, on już wpadał w taki szał nawet.
Tak.
On się już denerwował.
Tak.
I podobnie jest właśnie z tym jąkaniem, z tymi blokami, że my już chcemy, jesteśmy zdenerwowani. Ale niestety tego jeszcze przybywa, bo im większe napięcie, to tym jeszcze więcej bloków, jeszcze więcej jąkania, jeszcze gorszy stan złości. No i finisz pięknie pokazuje, on już nie ma siły, on już nie ma siły polować na te muchy i wpatruje się w obrazek, wpatruje się w obrazek drzewa wiśniowego, gdzie wyobraża sobie spadające płatki, zmienia się muzyka i widzi tam siebie, jak medytuje na kamieniu.
Piękne, idealne odniesienie do treningu nowej, spokojnej mowy, swobodnej, gdzie właściwie tutaj ta relaksacja właśnie jest kluczem.
Pięknie.
Ten relaks w mowie, ten relaks w ogóle umysłu, naszego ciała, rozluźnienie, to właśnie wpływa na to, że mamy kontrolę właściwie nad naszymi myślami, prawda? Bo tutaj to pokazuje też ten filmik, że on nie kontroluje tych much jako tako, prawda? Tylko właśnie kontroluje swoje myśli, dzięki temu może tworzyć właściwie swoje życie, swoje myśli i kreować się w ten sposób.
Tak.
Dzięki temu to też potem się przekłada na całe życie. W treningu nowej mowy przekłada się to na mowę, ponieważ my uspokajamy się, trenujemy relaks w mowie, wprowadzamy go do życia i wtedy po prostu mamy kontrolę nad naszym życiem, nad naszą mową.
On zmienił właśnie ten obiekt patrzenia. On zamienił te muchy na płatki. Zamienił to, co jest brzydkie, brzęczące, co denerwuje, co gryzie, na coś pachnącego, spadającego, z muzyką i właśnie przyjemnego.
Przyjemnego.
Właśnie tego powinniśmy się uczyć, żeby szukać tych najwspanialszych obrazków, tych pięknych, tych wizualizacji. Jak najwięcej dopuszczać do siebie, nawet tworzyć. Absurdalne to mogą być, ale piękne myśli, pozytywne, optymistyczne, bo to tworzy w nas od razu, buduje lepszy nastrój. Jesteśmy łagodniejsi, jesteśmy spokojniejsi. To pokazuje ta scena ostatnia, kiedy on wyciąga rękę i ta muszka sobie tam spaceruje, malutka muszka.
Dokładnie.
Nawet chciałby ją pogłaskać na końcu, bo on się poczuł spokojniejszy, jego to już przestało drażnić. Na początku, kiedy zaczął tą medytację, go to wszystko drażniło.
Tak.
Ale później te skupienie, ta wytrwałość, ta cisza, te właśnie zadumanie się w tych kwiatach, w tych płatkach drzewa wiśniowego spowodowało, że złagodniał.
Mhm. Mhm. Dokładnie. No i dzięki temu właśnie miał tą kontrolę. No i to właśnie daje relaks, koncentracja, no i jednocześnie wpływa na całe nasze życie, można powiedzieć. Także taki dzisiaj ciekawy odcinek.
No a tym bardziej nowa mowa. Przecież zobacz, jak zaczynasz mówić nową mową, to ona koi, to ona koi słuchaczy.
Mhm.
W nowej mowie bardzo trudno się pokłócić, bardzo trudno wpadać w negatywne emocje, bo niesie za sobą tyle stanu spokoju w trakcie mowy, że wygląda tak te płatki właśnie.
Mhm.
Spadające płatki, a ta stara mowa z tymi zająknięciami to są właśnie te muchy.
Mhm. Tutaj taka, tak też można powiedzieć, że nawet jak wcześniej wspomniałeś, że nawet jak ta mucha na chwilę usiadła na ręce temu samurajowi, to tak samo może być w przypadku nowej mowy. Nawet jak czasami zdarzy się jakieś pojedyncze zacięcie, prawda, czy jakieś powtórzenie już w treningu nowej mowy, to niech ta mucha sobie leci dalej i niech stanie się nieistotna dla nas. My kreujemy kwiaty, my kreujemy piękne, spokojne myśli i na tym się skupiamy.
Ale zwróciłeś na jedną jeszcze rzecz, na taki jeden fakt bardzo istotny w tym filmiku, że tych płatków było więcej niż much.
To, że muchy są... Tak? Mhm. Tak, faktycznie. Dokładnie, było ich jeszcze więcej.
Tak.
Mhm.
To właśnie bardzo jest podobnie w nowej mowie. Tych zdań, tych konwersacji, tych rozmów jest tak dużo, że ta pojedyncza muszka po prostu gdzieś tam przemyka, ona w ogóle jest nieistotna.
Mhm. Dokładnie. Jeszcze więcej się mówi, bo to jest jeszcze bardziej przyjemne. Także tego się trzymajmy, trenujmy razem wszyscy nową mowę, twórzmy właśnie różne grupy, teamy, nawet kluby nowomówców, aby każdy miał szansę się rozwijać, dowiadywać jak najwięcej o treningu mowy, no i praktykować, co najważniejsze. Także dziękujemy, myślę, dzisiaj za taki przyjemny odcinek i do usłyszenia.
I życzymy Wam jak najwięcej tych fajnych, pachnących płatków.
Dokładnie. Piękna kwintesencja.
Trzymajcie się.
Do zobaczenia, cześć.